Aha, tak.
Ja już witam widzów, którzy po przerwie dołączyli do nas, także to jest jego dziecko. Natomiast zaraz zobaczymy, czy z ową kobietą jeszcze w jakiś sposób tworzy. Więc ja bym powiedziała tak, niech się pani Elżuniu, nie da kupić na ładne słowa i na gesty czułości i bliskości, bo to opiekowanie się mamą to też jest jeden z elementów takiego, że tak powiem, wkupienia się z jednej strony w pani łaski, ale z drugiej strony w jej łaski, żeby później uzurpować sobie prawo, kiedy ona już się przeniesie, tak, na tą drugą stronę, do tego, co jest jakby zapisane jako jej lub od niej.
Tak. Tak. Aha, rozumiem.
No, trochę na zasadzie, jeśli nawet dom pani mama pani zapisała wcześniej, to pani mąż będzie się czuł współwłaścicielem tego domu, bo to jest dom nie pani, tylko po mamie, a pani mama była jego mamą, więc on ma takie samo prawo jak pani.
Rozumiem. Tak.
I tu jest ten myk pani męża na dzień dzisiejszy, jeśli chodzi o takie trochę zamotanie pani oczu.
Aha, rozumiem.
<clears throat> Co z tymi braćmi tutaj zrobić? Znaczy, ja bym pani tak, jest w ogóle pokazane, że ile by pani braciom nie włożyła do kieszeni, bo to już nawet nie jest rozliczenie pokazane w kartach, ale włożenie do kieszeni, takie <laughs> trochę wręcz na siłę, tyle zostanie zmarnowane. Jest również pokazane, że gdzieś w okolicach znaku Skorpiona przyszłego roku jeden z pani braci, i to moim zdaniem ten, który ma problem z alkoholem, będzie się jeszcze od pani domagał czegoś po rodzicach. Dokładnie jest pokazane jakby z zamierzchłych czasów coś tutaj jeszcze chciał wydłubać od pani jako to, co jemu się należy. Na dzień dzisiejszy dręczą można byłoby powiedzieć tak. I tak powiem troszeczkę filozoficznie, bo ja od czasu do czasu lubię w taki ton uderzyć. Dręczyć można nas tylko na tyle, na ile my chcemy pozwolić się udręczyć i na ile my do siebie odnosimy słowa dręczyciela. Jeżeli nauczymy się wchodzić w taką postawę ściany, tak? Takiego, może nawet nie ściany, zlewu, <laughs> przez który przelewa się to, co jest do nas kierowane jako coś, co próbuje nas zmanipulować, wtedy tak naprawdę jednym uchem wlata, drugim wylata i tak jak wyjęcie korka ze zlewu, tak? Nagromadziło się, nagromadziło, otwieramy korek, wszystko zlatuje i już nawet się nie zastanawiamy, gdzie to poleciało, jaki to ma skutek. Może dla naszej planety to nie jest taka najszczęśliwsza umiejętność nas ludzi, ale dla naszej psychiki rzeczywiście taka umiejętność postępowania pod tytułem, nawet jeśli okresowo gdzieś ten wylot zatkał się ten kanał takiego wyprowadzania z siebie emocji i nazbierało się i wypełniła się ta nasza czara emocjonalna, to zamiast ulegać presji, którą ktoś na nas próbuje dokonać, lepiej jest tą energię poświęcić na właśnie poszukanie ręką tego korka, wyciągnięcie tego korka i niech te emocje spłyną i niech próba wymuszania też popłynie. Proszę się do tego nijak nie ustosunkowywać. To jest taki układ na zasadzie oni sobie będą mówić, a pani niech robi swoje i w ogóle niech przez panią to przelatuje. Czy pani mąż ma kontakt z ową kobietą? Karty pokazują, że tak, że ma kontakt, natomiast była tam taka troszkę, nazwijmy to, inklinacja emocjonalna, ale owa kobieta również chciała go, że tak powiem, trochę wkręcić na dodatkowe pieniądze. Jako że on dodatkowych pieniędzy nie miał, to ten kontakt został zerwany. Witam kolejną osobę, halo.
Dzień dobry.
Witam pięknie.
Mam na imię Renata.
Tak.
Urodziłam się 22 lipca 69 roku.
Tak. 60 pani Renatko, 9?
Tak, 69.
Mhm. Tak. I słucham pani.
Dziewiątką jestem numerologiczną.
Mhm.
I chciałam się spytać, kiedy zmienię pracę.
Powinna pani, pani Renatko, korzystać w swoim życiu z tak zwanych znajomości, układów i pleców.
Powiedziałam
<laughs>
i tak właśnie no, skorzystałam, powiedziałam pewnym osobom.
Super. Super. Bo dzięki temu będzie pani dostawała. A jak będzie pani próbowała tak ambitnie, tak, bez niczyjej pomocy, to będzie się pani trochę w życiu kopała z koniem.
Tak. No mam taką akurat taką pracę, którą już jestem od 10 lat, tak trochę jest mi w niej już no bardzo trudno, także chciałabym bardzo ją zmienić.
Mhm. No tak, ale ta praca też trzyma panią za kostki u nóg. <laughs> Mnie się pokazała praca, która działa ciut jak betonowe buciki. Ja powiem pani tak, mnie się pokazuje, że propozycja może dla pani przyjść i zaraz pani powiem kiedy.
Tak.
Gdzieś w okolicach tutaj takiej środka lata, tak? Tak gdzieś między środkiem lata a październikiem. Natomiast mnie się niestety nie pokazuje, żeby pani z tego miejsca, w którym jest, mogła tak łatwo z dnia na dzień odejść.
Mhm.
Czyli tu będzie pani też w takim trochę dylemacie, bo obecna praca jest zaznaczona w kartach takiego ciepłego bagienka, które już panią trzyma powyżej kolan, tak?
Tak. Mhm.
To już nie jest do kolan, tylko powyżej kolan.
Tak.
I wyrwanie się z takiego bagienka wcale nie jest łatwe. Dlaczego? Dlatego, że karty też pokazują, że teoretycznie pani by chciała odejść stamtąd, jakby nie naruszając pewnej relacji ze zwierzchnikiem, tak? Czyli no i ktoś, kto nagle stanie i powie, ale jak ty możesz mi to zrobić, będzie kimś, kto panią trochę wpędza w taką konsternację. I karty też mówią, żeby troszeczkę uważać z tą zmianą, bo dla pani dobry czas na zmianę to jest przełom kwietnia i maja przyszłego roku.
Pani Danuto.
I propozycja, która wtedy przyjdzie, bo teraz gdyby pani zmieniała, to tak naprawdę karty mówią, że za moment byś szukała kolejnej możliwości, bo niewiele by się zmieniło.
Rozumiem. Rozumiem.
To jest po jednych pieniądzach te prace, tak?
Rozumiem. Rozumiem. Czyli tak,
Natomiast przełom kwietnia i maja jest bardzo dobra propozycja, tak.
taka konkretna bardziej, tak?
To już idzie, tak?
Pani Danuto, a czy to jest związane z tym, że ja za rok wejdę w piąty punkt zwrotny?
Mhm.
Na razie jestem w tej trzynastce, w tej czwórce w punkcie zwrotnym, gdzie tak naprawdę to jest takie trzymające mnie to bardzo, tak?
Tak, tak. Trzyma panią. Mhm, trzyma, trzyma.
I tak naprawdę jestem w tej pracy 10 lat. Czy no, przez ten cały punkt zwrotny, tą trzynastkę, tak faktycznie nie mogę się z tej pracy uwolnić. Czyli to jest też z tym związane właśnie?
No, bo to jest też, wie pani, kiedy trzynastka nas trzyma, kiedy w ogóle czwórka, trzynastka nas trzyma, to jest taka trochę orka na ugorze, tak?
Tak.
Czyli my musimy sobie, że tak powiem, w mozole gdzieś tam wydeptywać tą swoją ścieżkę zawodową, ale wydeptujemy ją ścieżkami, a nie krokami, stopkami, a nie krokami.
No właśnie.
Natomiast moment, w którym z czwórki wpada się w piątkę, to jest tak, jakby pani wrzuciła jedynkę, dwójkę, trójkę i puściła hamulec ręczny, tak?
Mhm. Rozumiem. Mhm.
I jest takie nagłe przyspieszenie. I tu propozycja, która będzie przychodziła, jest w ogóle...
To właśnie bym trochę więcej prosiła o tą pracę i kto mi ją załatwi.
Mhm.
Czy będzie mężczyzna, czy kobieta.
Mnie się pokazuje przy tym jednak mężczyzna, bo kobieta jest pokazana też robiąca coś tam, natomiast tak jakby trochę to się, ta pierwsza, taka niedoprecyzowana może być ze strony kobiety, natomiast ta druga, która już jest taka bardzo konkretna, która jest dla pani rzeczywiście dobrym miejscem na zmianę, to jest pokazane za sprawą mężczyzny i to mężczyzny, który sam sobą też pewne funkcje, pewien standard zawodowy reprezentuje.
Rozumiem.
Więc może być również tak, że ktoś, kto ma pewne stanowisko i mówi mu się coś lepszego, to dla niego coś lepszego w jego pojęciu musi mieć określony standard, rozumie pani?
Rozumiem. Rozumiem.
A kobieta jest pokazana jako taka troszeczkę widząca możliwości, a nie widząca cyferki w Excelu.
Rozumiem. Mhm. Mhm. I to będzie dobra dla mnie zmiana, Pani Danuto?
Dobra. Dobra, bo w ogóle karty pokazują, że gdyby pani tego nie zrobiła, to tak naprawdę by pani zaczęła się już nie tylko powyżej kolan, ale zapadłaby się pani po biodra i nie ma już wtedy możliwości takiego spokojnego wyjścia stamtąd.
Mhm.
Pani Danuto, a czy widać charakter tej pracy? Bo nadmienię jeszcze, że jestem nauczycielem, ale nauczycielem specjalnym. Jaki będzie charakter tej przyszłej pracy? Bo ja skończyłam również studia wczesnoszkolne, także to będą i dzieci zdrowe, także czy tam w ogóle widać, jaki to będzie mniej więcej charakter pracy? Czy to będzie praca z dziećmi, czy to coś innego właśnie?
Znaczy, ja powiem pani tak. Mnie się raczej pokazuje ten aspekt edukacyjny, tak? Czyli na pewno od tego będzie się zaczynało, że jest to placówka edukacyjna, ale w tym wszystkim trochę mi się pokazuje nie tyle uczenie, ile organizowanie tej przestrzeni. Czyli wie pani, takie nieco dyrektorskie tutaj klimaty się pojawiają.
Tak. Pani Danuto, no jestem szczęśliwa, bo ja do pani też kiedyś dzwoniłam i pani mi mniej więcej to samo teraz mówi, także myślę, że to się rzeczywiście sprawdzi i że to rzeczywiście idzie w tym kierunku.
Aha.
Dlatego jest mi tym bardziej miło, że to tak się potwierdza.
Tak. Bo nie bardzo, tak, bo nie bardzo mam taki klimat, w którym pani stoi i uczy. Oczywiście przy tym są dzieci, ale to jest tak, jakby pani bardziej się zajmowała logistyką w tym wszystkim, a nie takim nauczaniem, które jest na pewno bardzo, bardzo cudnym jakby dziełem, ale z drugiej strony... No właśnie, i tu jest pewien problem, bo teoretycznie nauczanie jest szalenie twórcze, bo tworzymy drugiego człowieka. Pod wpływem tego, jaki system wartości, jaką skalę wiedzy mu wdrożymy, to tak będziemy tego młodego człowieka kształtować. Ale wszyscy wiemy, że mimo wszystko jest to jednak trochę działanie odtwórcze, trochę taka powtarzalność. Zmieniają się tylko twarze tych małych ludzi, którzy przychodzą i których kształtujemy, ale bardzo często my w tym wszystkim jesteśmy w stanie się ciut uwstecznić, a to jest taki troszkę świeży powiew w pani działaniu. Kolejna mini przerwa reklamowa przed nami. Serdecznie Państwa zapraszam, bądźcie po tej przerwie ze mną. Ja jestem do Państwa dyspozycji do godziny 15.